Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, po raz kolejny przybywamy tutaj z dobrą nowiną. To jest wszystkim dobra nowina, a nawet bardzo dobra nowina dla mieszkańców Wielkopolski Wschodniej, dla obywateli mieszkających w Wielkopolsce Wschodniej. Otóż ogromne pieniądze po raz kolejny spływają od rządu Prawa i Sprawiedliwości do naszego regionu. Tutaj pan Roman zechciał powiedzieć, iż w poprzedniej edycji pieniądze, które spłynęły z Funduszu Rządowego Polski Ład, Program Inwestycji Strategicznych, to było blisko 24 miliardy. Teraz druga edycja to jest już 30 miliardów. Podobną progresję notujemy w przypadku środków, które trafiają do Wielkopolski Wschodniej. Szanowni Państwo, w tej chwili to jest, uwaga, 724 miliony. 724 miliony złotych na nowe inwestycje to jest około 61% więcej względem pierwszej edycji. No tutaj właściwie trudno jest, ta kwota wzrosła o 274 miliony, czyli właśnie 61% względem pierwszej edycji. To jest ogromny progres. Proszę Państwa, tak drogą przypomnienia, Fundusz Rządowy Polski Ład, czyli Program Inwestycji Strategicznych, to jest wielki plan odbudowy polskiej gospodarki po pandemii COVID-19. To jest szansa na zredukowanie czy ograniczenie nierówności społecznych. Wreszcie to jest program ten, czy wdrożenie tego programu daje możliwość podniesienia standardów życia mieszkańców naszego kraju. Program umożliwia dofinansowanie samorządom, także samorządom z Wielkopolski Wschodniej, inwestycji publicznych i to nawet do 80%, o tym też należy pamiętać. Oczywiście ten wkład samorządów jest istotny, ale decyduje jednak wkład strony rządowej. Tak jest też w tym przypadku. Szanowni Państwo, zwróciłbym też uwagę w przypadku naszego regionu, czyli Wielkopolski Wschodniej, iż największe dofinansowanie otrzymał region koniński, miasto Konin, blisko 24 miliony złotych dla gmin z powiatu oraz powiatu konińskiego ponad 157 milionów złotych, razem 181 milionów złotych. To są kwoty, które robią wrażenie, ale to najistotniejsze, bo przecież one poprzez samorządy naszego regionu spłyną do mieszkańców. Właśnie miasto Konin otrzymało najwyższe dofinansowanie do inwestycji ze wszystkich projektów w naszym okręgu, to jest 19 milionów złotych na przebudowę ulicy Jana Pawła II w Koninie wraz z budową chodnika od obiektu mostowego nad kanałem Warta-Gopło do skrzyżowania z ulicą Laskubiecką. Szanowni Państwo, my pozwoliliśmy sobie Państwu przekazać dokumenty. Nie wiem, czy już są przekazane do Państwa. Halo!
Za chwilę będą przekazane, tak? Okej. Okej. Gdzie rzeczywiście w sposób bardzo czytelny Państwo znajdziecie wszystkie te najważniejsze kwoty. Ja w tej chwili bym poprosił kolegę posła Witolda Czarneckiego też o kilka słów. Bardzo proszę, Witold.
O, dzięki. Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałem powiedzieć, że przy rozpatrywaniu czy rekomendacji danych projektów nie kierowaliśmy się politycznymi preferencjami, tylko uwzględniliśmy wszystkie wnioski. To znaczy kierowaliśmy się interesem mieszkańców, a nie interesem tego innego czy drugiego włodarza. I myślę, że jak przestudiujemy wyniki tych naborów, a tych projektów jest przecież bardzo dużo, to na pewno Państwo stwierdzicie, że to zadanie zostało dobrze wykonane i sprawiedliwie. Ja chciałem podziękować pani wojewodzie, która przygotowała świetny materiał, który pokazuje sytuację w całym województwie wielkopolskim. Zbyszek mówił o tym, dostaliśmy najwięcej, dostał powiat koniński. Nasz region dostał o ponad 200 milionów więcej w stosunku do poprzedniej edycji. Miasto Konin to największy projekt, ponad 23 miliony złotych. Natomiast z tej racji, że ktoś by mógł powiedzieć, Środa, Śrem nieco mniej dostały, to przecież też mój okręg wyborczy, to nasz okręg wyborczy, to dlatego, że to są mniejsze miasta, mniejsze powiaty niż powiat koniński jest wielkim powiatem, dlatego 157 milionów złotych, a powiat średzki czy śremski niewiele ponad 50. Powiat wrzesiński też może jest zaskakująco, że nie dostał tak bardzo dużo, ale powiat wrzesiński wielokrotnie łapał się na różne projekty i teraz też ta kwota gdzieś oscyluje wokół 50 milionów. Generalnie, proszę Państwa, to powiat koniński 157 milionów, turecki, gnieźnieński 104 miliony złotych, to też wielki powiat, gnieźnieński, turecki 99 milionów, kolski 83, 80, kolski 8, 97 i no w każdym razie i tamte mniejsze niewiele ponad 50 milionów.
Dalej. Myślę, że już do 80, dobra. Może nie przypominajmy tego.
No, kwoty są bardzo duże i trzymamy kciuki, żeby dysponentom tych środków wszystkie projekty się udały, żeby inwestycje, żebyśmy mogli no, w ciągu krótkiego czasu, roku, czy może w ciągu niektórych później niż roku, żebyśmy mogli uczestniczyć w otwarciu tych inwestycji, bo to jest po prostu zupełnie, ale to zupełnie nowe rozdanie. To jest plan, taki plan Marshalla dla Polski. To jest taka wielki mechanizm rozwojowy i to jest odpowiedź rządu Mateusza Morawieckiego na pandemię. Wybraliśmy rozwój i myślę, że ten wybór Wszyscy odczujemy. Obudzimy się za kilka lat w innej Polsce. To już będzie zupełnie, to będzie skok cywilizacyjny. Bardzo się cieszę i myślę, że na pytania mogę odpowiadać, jak się pojawiają jeszcze jakieś po przestudiowania tych materiałów. Ja po prostu jestem bardzo zadowolony z tego sprawiedliwego, zrównoważonego rozdziału środków, bo tym się różnimy od naszych kolegów, że porzuciliśmy tą obłędną koncepcję rozwoju dyfuzyjnego, kiedy się liczyło, że najpierw skupiamy wielki kapitał w wielkich miastach i potem się to rozpłynie na małe. No nigdzie nikomu w świecie się coś takiego nie udało i ten model polaryzacyjno-dyfuzyjny został przez nas odrzucony. My nawiązujemy do koncepcji unijnych. Unia też zakłada zrównoważony rozwój. Ten rozkład, to co dzisiaj Państwu przedstawiamy, dowodzi, że dobrze się z tego zadania wywiązujemy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu posłowi i bardzo proszę o zabranie głosu wicewojewodę wielkopolskiego, panią Anetę Niestrawską.
Szanowny Panie Ministrze, Panie Prezesie, drogie media, tak jak już usłyszeliśmy, to są bardzo dobre rozwiązania dla samorządów. W ramach Polskiego Ładu mogą wnioskować gminy, powiaty, mogą się rozwijać jeśli chodzi o trzy filary gospodarki, o trzy filary rządu, te najważniejsze, które rząd Prawa i Sprawiedliwości uznał za najważniejsze, to jest rozwój gospodarczy, to jest polityka społeczna i bezpieczeństwo i właśnie w tym zakresie i w tym obszarze się poruszamy. Tak jak panowie wcześniej wspomnieli, wcześniejsza edycja to 20, prawie 24 miliardy złotych dla całej Polski, 2 miliardy złotych dla Wielkopolski. Teraz mamy wzrost o 60%, czyli Wielkopolska dostaje tych środków 2 miliardy 700, a tutaj do Wielkopolski Wschodniej, do samej Wielkopolski Wschodniej trafia 700, ponad 700 milionów. Ja z tego miejsca bardzo bym chciała podziękować panu ministrowi, bo jest przecież również w tym zespole oceniającym te wnioski, ale również panu prezesowi, którzy tutaj dbają o tą Wielkopolskę Wschodnią, rozmawiając z samorządowcami, wiedzą, jakie są tutaj potrzeby w Wielkopolsce Wschodniej i jakie rzeczywiście zadania inwestycyjne powinny być dofinansowane. Mam przed sobą prezentację. Na tej prezentacji widać, jakie zadania, w jakim zakresie zostały dofinansowane, a została dofinansowana na pewno gospodarka wodno-kanalizacyjna, infrastruktura, na samą infrastrukturę to jest ponad 1 miliard 200 tysięcy dla Wielkopolski Wschodniej. Poproszę o kolejny slajd.
200 milionów.
939 milionów, to jest również na infrastrukturę. Szanowni Państwo, 463 to jest kolejna kwota, która nam tutaj mówi o kolejnych obszarach wodno-kanalizacyjnych.
Wodkami.
I jeszcze mamy kolejne środki 114 milionów na ekologię. Także wszystkie obszary zostały zawarte w Polskim Ładzie. Gminy mogły tutaj i powiaty wnioskować na różne zadania, czyli nie było to stricte ukierunkowane na jakieś konkretne działanie, tylko rzeczywiście ten obszar był bardzo duży. Tak jak pan minister powiedział, największe dofinansowanie jest dla powiatu konińskiego i dla Konina, łącznie 180 milionów złotych, dla samego Konina to 23 miliony.
Największy projekt.
Największy projekt to 19 milionów, to jest przebudowa ulicy Jana Pawła II tutaj w Koninie. To jest największy projekt spośród wszystkich z Wielkopolski Wschodniej. Natomiast drugi duży projekt to Środa Wielkopolska, budowa obwodnicy Środy Wielkopolskiej. Ale obserwując listę, widziałam, że w zasadzie w każdym powiecie wiele gmin wnioskowało o 3 projekty i w niektórych sytuacjach, a właściwie w większości, można powiedzieć, że te 3 projekty uzyskały dofinansowanie. I to są kwoty, szanowni państwo, do 10 milionów, ponad 10 milionów. Gminy mogły wnioskować w ramach Polskiego Ładu do 31 marca na 3 projekty i tak też wnioskowały. Ten pierwszy projekt nie mógł przekroczyć kwoty 65 milionów, drugi projekt nie mógł przekroczyć kwoty 30 milionów, trzeci 5 milionów i takie też projekty były złożone i tak jak powiedziałam, w dużej mierze, w wielu miejscach, w wielu gminach te środki zostały wyasygnowane nawet na 3 projekty. Dlatego bardzo serdecznie dziękujemy. Jest to duży wzrost, jest to ogromny rozwój, na pewno nowe miejsca pracy, na pewno rozwój przedsiębiorczości, rozwój gospodarczy tutaj dla Wielkopolski Wschodniej, jakże ważny również tutaj w Koninie, o czym wszyscy doskonale wiemy. Dlatego serdeczne podziękowania w imieniu wojewody Michała Zielińskiego kieruję do obecnych tutaj pana ministra Zbigniewa Hoffmana i pana prezesa Witolda Czarneckiego. Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękuję pani wojewodzie.
Ja jeszcze może jeszcze kilka słów chciałbym dodać, czy podzielić się, proszę Państwa, taką refleksją z prac w komisji, bo rzeczywiście miałem zaszczyt i obowiązek decyzją pana premiera Morawieckiego pracować w tej komisji.
Oczywiście, panie ministrze.
Ona była bardzo nieliczna, więc w związku z tym mieliśmy mnóstwo pracy, to codziennej takiej pracy, bym powiedział także quasi urzędniczej właściwie, analizowania wniosków i tutaj muszę powiedzieć, że jestem bardzo zbudowany analizą tych wniosków i teraz to odniosę nawet do skali szerszej niż Wielkopolska Wschodnia, Wielkopolska jeszcze szerszej, mianowicie analizując te 16 województw, to muszę powiedzieć, że te wnioski W zdecydowanej mierze były przygotowane bardzo profesjonalnie przez samorządy. W tym miejscu wypada podziękować samorządom. No, koszula najbliższa ciału, więc przede wszystkim dziękujemy samorządom z Wielkopolski Wschodniej za to, że tak profesjonalnie podeszły w większości przypadków, w miażdżącej większości przypadków do tego dzieła. No to są całe rzesze urzędników, które pracowały na to. No i efekt jest właśnie taki, że mogliśmy bez najmniejszego problemu rzeczywiście te wnioski opiniować pozytywnie. Pan premier ostatecznie podpisem zdecydował o tym, iż dzisiaj możemy ogłosić wyniki drugiej edycji tego, jak tu powiedział Witek, rzeczywiście programu o charakterze no, pewnego rodzaju przełomu cywilizacyjnego, to też warto podkreślać. I to pierwsza taka refleksja. Druga to jest rzeczywiście ta ogromna progresja finansowa w stosunku do pierwszej edycji. No, w trzeciej edycji może być tylko lepiej, ale nie będziemy już tego w tej chwili zapowiadać czy uprzedzać, ale tak się domyślamy, że będą kwoty robiące jeszcze większe wrażenie. Teraz oczywiście zasadnicza sprawa to, że tak powiem, skonsumowanie tych kwot. Mamy nadzieję, a ba, jesteśmy pewni, że samorządy dadzą radę i dla dobra mieszkańców skutecznie będą te inwestycje publiczne realizowały, bo rzeczywiście program, jak już powiedziałem na wstępie, przewiduje bardzo duże dofinansowanie, bezzwrotne dofinansowanie inwestycji publicznych. Więc teraz, że tak powiem, piłka jest po stronie samorządów, ale jestem tutaj spokojny, iż samorządy z naszą pomocą, oczywiście z pomocą rządu Prawa i Sprawiedliwości, poradzą sobie w wdrożeniu, realizowaniu tych inwestycji. Będziemy mieli no, dużą radość i satysfakcję, mogąc uczestniczyć rzeczywiście w uruchamianiu kolejnych inwestycji. Mam nadzieję, że to nastąpi stosunkowo szybko. Proszę Państwa, to nie jest też ostatni program, który nasz rząd będzie realizował, bo już wkrótce proszę się spodziewać kolejnych programów. Dzisiaj pan premier to zapowiadał na swojej konferencji, więc ja się nie będę powtarzał, ale możemy spodziewać się następnych, na przykład dotyczącego zabytków, więc już wkrótce to nas czeka i my tutaj możemy,
PPGR-owski jeszcze.
Popegeerowskie, tak.
popegeerowski, bardzo ważny, tak, to myślę, że będziemy
To w ramach
Dla nas.
się w ramach Polskiego Ładu komisja, w której zasiadam, już wkrótce przystąpi do analizy tych wniosków dotyczących terenów popegeerowskich i tu możemy chyba z Witkiem powiedzieć, że będziemy dalej starali się dbać o interesy Wielkopolski Wschodniej, żeby rzeczywiście jak największe środki tutaj spływały.
Polskiego Ładu, tak.
Może jeszcze powiem dwa słowa. Na wszystkie projekty pieniędzy nie
Chciałam o tej komisji
Tak, bardzo słusznie.
starczyło. To prawda. Bo ktoś może nam zarzucić, jak były projekty, pewne odpadły. To prawda, bo jednak tego byśmy nie wytrzymali. Ale myślę, że to, jak rozłożyliśmy, to jak te środki zostały rozdysponowane, pokazuje, że przyświecają nam jakieś dobre intencje. Chcemy, żeby po prostu się Wielkopolska równomiernie rozwijała, a nasz region był szczególnie niedoceniany. No, proszę Państwa, z tego okresu po pandemii połączonego z wojną na Ukrainie chcielibyśmy wyjść Z dobrym wkładem, który pozwoliłby nam jakoś z ufnością patrzeć w przyszłość, bo po prostu ona przed nami się rysuje w barwach takich niepewnych. Nie wiemy, jak się skończy sprawa na Ukrainie, ale jeżeli skończyłaby się zwycięstwem Ukrainy, jeżeli by się udały nam te projekty wszystkie zrealizować, to trzeba powiedzieć, możemy śmiało z ufnością patrzeć w przyszłość Polski. Chociaż mówię, ten stan niepewności cały czas na razie, jak wojna trwa, gdzieś się taki w sercu niepokój odczuwamy, że jednak trzymamy kciuki za Ukrainę. Mam nadzieję, że Ukraińcy zwyciężą. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu posłowi. Szanowni Państwo, program miał na celu głównie utrzymanie aktywności inwestycyjnej polskich samorządów. Jak się okazuje, samorządom jest to naprawdę potrzebne, o czym wskazuje frekwencja i jakość projektów, a także potrzebny rządowi, który znalazł środki, żeby to dofinansowanie niezbędne w wysokości co najmniej 80% wartości inwestycji przekazać.
Może to otrzymam. Te tabele otrzymam.
Jeszcze raz dziękuję uczestnikom.
Na pewno to, a tabeli chyba nie, tylko ogólną tabelę ile na jaki powiat.
Jak informowałem na wstępie, wszyscy Państwo są do Państwa dyspozycji.
Okej.
Tak mi się wydaje.
Zachęcam do indywidualnych rozmów.
Proszę Państwa, jeszcze też no, otrzymali Państwo te informacje od nas. Myślę, że one są stosunkowo precyzyjne. Tam są podane wszystkie kwoty dotyczące każdego
Kwoty każdego powiatu.
Pierwszej transzy, drugiej transzy.
powiatu, więc także edycji pierwszej, edycji drugiej odnotowany jest wzrost, więc myślę, że to będzie dla Państwa pewna pomoc w formułowaniu przekazu. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz Państwu serdecznie dziękuję, panu ministrowi, panu posłowi i pani wojewodzie.